Ale zaczynamy od składu gospodarzy. Kuchta w bramce, dalej 20 Brasido, 4 Szur, 2 Grudniewski, 5 Hoxhallari. Dopingu na razie na obiekcie Polonii. A oto skład gości. Kozioł w bramce, 2 Warczak, 3 Krasowski. Czekamy na pierwszy gwizdek pana sędziego. No właśnie, dobry ten ostatni występ zespołu Polonii. Oni w ogóle, jak państwo wiedzą, są lepsi poza własnym stadionem, ale dzisiaj pytanie, czy
Batalia właśnie o środek, o dominację w środkowej strefie.
przyspiesza Vega, to wygląda bardzo ciekawie. Hiszpan już długo holuje piłkę, podanie w pole karne, szansa przed polonistami. Zobaczmy, jest strzał i dobra interwencja bramkarza gości. Pierwszy strzał tego spotkania w Płocku. Ten start w nowe rozgrywki był na pewno trudniejszy niż się spodziewano tutaj w Warszawie. Vega, 20 metr i słupek, szansa Wojciechowski, uprzedzony.
Mnóstwo czasu, mnóstwo miejsca. Tutaj mamy jeszcze Wegę w tej akcji sprzed paru minut.
No, dobra sytuacja na pewno zespołu gospodarzy i trochę też szczęścia, bo piłka mogła się odbić od pleców Marka Kozioła wtedy. Łyczko, teraz stronę Warczaka, świetnie to zrobili piłkarze z Rzeszowa, Warczak i okazja, będzie gol! A więc 0-1, Filip Wolski, 20 minuta spotkania, Stal Rzeszów prowadzi przy Konwiktorskiej.
Przepięknie skonstruowana akcja gości, naprawdę wszystko tutaj zagrało i w idealny sposób książkowo przeprowadzona. Świetnie. Ale też widać, że z coraz większą naprawdę swobodą operują.
Ale zobaczmy, błąd, szansa, Til wykłada piłkę, czy będzie 0-2? Tak! Oliwier Sławiński i Polonia sama robi sobie problem. Złe podanie Mateusza Kuchty natychmiast zostaje skapitalizowane przez gości. Stachowiak. Wolski w stronę Sławińskiego, pojawił się Łysiak, świetne to odegranie, będzie szansa na trzeciego gola dla gości. Zobaczmy, Kądziołka i nie ma gola, ależ pudło Szymona Łyczko.
Wyjście praktycznie, zobaczmy w jakiej sytuacji. Świetne rozegranie z taką zimną krwią, wydaje się, że tutaj no musi zmieścić
Sławiński. A ten wynik po 45 minutach brzmi Polonia Warszawa 0, Stal Rzeszów 2 i gwizdy na trybunach są najbardziej znaczącą recenzją tego, co wydarzyło się z perspektywy gospodarzy przy Konwiktorskiej 6 w pierwszej połowie. Gole Wolskiego w 45 minutach w historii najwyższe zwycięstwo Stali nad Polonią, sezon 84-85 było 3-0, natomiast Polonia, gdy wygrywała, wygrywała jednym golem. I zaczynamy od szarży Kądziołki po lewej stronie. Wolski czeka na piłkę. Świetne to zagranie Kądziołki i zaczynamy od gola dla gości. Po 30 sekundach fantastycznej asyście Kądziołki Wolski zmienia wynik na 0-3. To jest jego wieczór. To jest drugi gol Filip.
piłkarz Stali.
I zobaczmy. Brasido. Głębokie zagranie, szansa! Marek Kozioł! Wspaniała interwencja po uderzeniu głową Zjawińskiego. No w końcu Polonia. Dwie zmiany w zespole Czarnych Koszul, a my tu raz jeszcze obserwujemy akcję Brasido.
Tak narzekaliśmy, że mało go w ofensywie, to pierwsza niemalże wrzutka i naprawdę świetna znowu interwencja.
Tak jest. Schodzi Bajdur. W jego miejsce z szesnastką Bartłomiej Poczobut. Schodzi także Wojciechowski, no i za młodzieżowca młodzieżowiec Benedykt Piotrowski, jako się rzekło. Były piłkarz Stali wcześniej, także Unii Tarnów, a zaczynał w młodzieżowych ekipach Legii. Stamtąd Poczobut ze stojącej piłki w sektor centralny jest 1-3. Bardzo ważny moment w tym spotkaniu, być może z perspektywy gospodarzy, bo oni, no nie chcę powiedzieć, że łapią wiatr w żagle. Czy było tam zagranie ręką?
O! Pytanie, czy w szesnastce, czy...
Będziemy to pewnie... No właśnie, wydaje się, że tuż przed w obrębie pola karnego. Raz jeszcze patrzymy, Buksa kontra Maksymilian Soja i tutaj...
Nawet nie ma dyskusji, to jest moim zdaniem, to jest dobry metr, dobry metr.
No to jest w szesnastce.
Siłą rzeczy tam trudno, widzimy, Til pokazuje jeszcze, że tam był szarpany za koszulkę.
Analiza VAR, rzut karny,
Tak, no nie mogło być innej decyzji, wydaje się.
która poświęcona była na tę analizę VAR. Łukasz Zjawiński, czy będzie dziewiąty gol w sezonie? Marek Kozioł naprzeciwko. No i tak, taki trochę dudek dance w wykonaniu doświadczonego zawodnika w bramce Stali Rzeszów. Zjawiński, jest gwizdek sędziego. Zjawiński 2-3. No i oczywiście Polonia będzie teraz liczyła na szaloną absolutnie końcówkę.
Będzie energetyka.